Robiąc zakupy, zachowuję zdrowy rozsądek.
No właśnie, jak jest z tym zdrowym rozsądkiem? Bo ostatnio bardzo dużo mówi się o wyjątkowych butach, dość zniszczonych, które kosztują kilka tysięcy.
A tak, oczywiście, że tak. Wiesz, tak samo kiedyś się mówiło na temat dżinsów z dziurami, że wiesz, te dziury podrażają ich cenę. Wiesz, moda uwielbia takie kreacje i osoby, które są bardzo mocno zaangażowane w modę, na pewno są w stanie wydać takie pieniądze. Ja jestem osobą rozsądną, jeśli chodzi o zakupy też.
A czy masz jakieś na przykład limity, które sobie nakładasz, których byś nie przekroczyła, nawet jeżeli dana torebka czy jakaś rzecz skradłaby twoje serce? Czy jest to tak, że na przykład wtedy sobie na nią odkładasz, zbierasz?
Zupełnie szczerze, nie jestem osobą, która wydaje ostatnie pieniądze na ubrania czy na torebki, bo cały czas mam taką świadomość, że jednak, wiesz, chłopcy, szkoła i zaspokajanie jakichś takich ich potrzeb, więc ja nie jestem tą osobą, która kupuje za kilkadziesiąt tysięcy torebki, ale może dlatego, że po prostu nie mam <laughs> na to środków. Lubię dobre rzeczy, ale lubię nie przesadzać.